Siema, tu Chylo. Powiem tyle. Właśnie wracam z Moto Mio. Byłem na pierwszych testach, no ale co, motocykl ten sam, ale jest pewna nowość. Proszę bardzo. Oryginalny Quickshifter Ducati jest petarda. Po prostu ja jebie, ale to chodzi. Normalnie biegi do góry wskakują no w milisekundzie i mamy ten taki zajebisty pierd a la MotoGP. Jest po prostu mega. Polecam, jeśli myślicie o czymś takim, zastanawiacie się, nie zastanawiajcie się. Macie dwa w jednym, możecie zmieniać ze sprzęgłem i bez. Oczywiście w dół trzeba tradycyjnie, ale do góry jest po prostu petarda. Polecam i pozdrawiam chłopaków z Moto Mio, bo naprawdę robią świetną robotę i taki świetny mod mogą Wam zaoferować w dobrej cenie. Ciao. A i byłbym zapomniał, Ducati jest cały czas wystawiony na sprzedaż, ale <laughs> z racji <laughs> tego Quickshiftera nie wiem, czy bardzo będę chciał się go w cudzysłowie pozbyć, bo już mam upatrzoną kolejną niespodziankę, ale to wszystko wyjdzie w praniu.